Witam na drugiej części konferencji po meczu Zagłębie Sosnowiec Hutnik Kraków. Z nami jest trener drużyny Zagłębia, pan Marek Saganowski. Dobry wieczór, panie trenerze. Poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. No na pewno porażka boli. Przyszła ta porażka dzisiaj. Uważam, że ta porażka szczególnie po strzelonej bramce na własne życzenie. No zespół tak doświadczony, jakim jesteśmy, uważam, że nie powinien sobie dać wydrzeć tego, tego zwycięstwa. Natomiast w tej pierwszej połowie po strzelonej bramce stworzyliśmy sobie bardzo dużo sytuacji takich, z których powinniśmy dojść do, do, do akcji, do, do sytuacji, z której powinniśmy zamienić tę sytuację na gole. Nie udało nam się i to też jest nasza, nasz problem. Czasami też to wynika z, z jakości zawodników. Jeśli chodzi o tą trzecią tercję, dogranie, czy troszeczkę więcej spokoju, trochę więcej luzu wymagam od, od, od zawodników. No druga połowa, druga połowa trochę nerwowo, nerwowo weszliśmy, pomimo bramki, którą, którą mieliśmy, gola, którego mieliśmy strzelonego. Nie do końca to się nam wszystko kleiło, chcieliśmy szybko zareagować i po błędzie też indywidualnym straciliśmy bramkę na jeden jeden. Później błąd w fazie przejściowej, tracimy piłkę na środku pola, gdzie przeciwnik sześcioma zawodnikami zostaje pod naszym polem karnym. No i później wystarczyło tylko z jego strony dobrze dośrodkować. Myślę, że trzy bramki, które padły, jedna nasza, ta pierwsza, a później dwie następne dla Hutnika, bardzo podobne, z tych samych stref, dobre dośrodkowania i to wychodzi, to wychodzi właśnie ta jakość, jeżeli napastnik jest dobrze obsłużony, strzela, strzela bramki. Przykro mi, jestem rozgoryczony tym, tym wynikiem, bo dobrze zaczęliśmy, trochę się to powtarza, tak samo jak graliśmy z rezerwami L K S-u, weszliśmy w szóstej minucie, prowadziliśmy, dzisiaj też na początku meczu prowadzimy, tworzymy sobie sytuację, nakręcamy się, a potem gdzieś ucieka z nas, z nas powietrze i dajemy wiatr taki pozytywny przeciwnikowi. Tak jak powiedziałem na ostatnich konferencjach czy, czy wywiadach, mówię, jest dużo pracy przed nami. Na pewno ta faza przejściowa z ataku do obrony jest bardzo mocna do, mocno do, do poprawienia. Nad tym będziemy musieli dużo więcej pracować w następnych mikrocyklach, ale także, także ta jakość przy, przy wykoń-, wykończeniu, ponieważ w tych sektorach, które sobie zakładamy przed meczem, przed meczami, znajdujemy się, jesteśmy, dochodzimy do tych sytuacji, a później, później albo są złe dośrodkowania, albo złe ścieżki ruchu wybierają nasi ofensywni zawodnicy.
Tak jak powiedziałem, przerwana passa, dobra, gramy dalej. To też pokazuje, że jeszcze nam daleko do drużyny, która będzie, będzie gromiła każdego przeciwnika. Przed każdym przeciwnikiem trzeba trochę pokory, przed każdym przeciwnikiem trzeba się skupić, bo samymi, samymi wyjściem na ten stadion wygrać meczu się nie da. Trzeba się zaangażować. Aczkolwiek uważam, że ten mecz przy dwa jeden ciągnęliśmy, odkryliśmy się bardzo mocno, szliśmy na dwa dwa, poszliśmy za ciosem, mieliśmy jeszcze sytuację na, na trzy dwa, no ale y, przeciwnik się okazał sprytniejszy, strzelił na trzy dwa. Koniec.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, bo przed nami ostatni tydzień okna transferowego. Czy kadra już jest zamknięta, czy jeszcze pan w tym tygodniu spodziewa się, że będą jakieś ruchy? Czy widzi pan w ogóle potrzebę takich ruchów?
No dzisiaj było to, co powiedziałem na początku, chyba wiemy, gdzie, gdzie potrzebujemy wzmocnień, tak? Jeżeli e, Boruń jest kontuzjowany, nie możemy sobie poradzić z jego e, kontuzją od e, trzech tygodni już, no to widać, że tam ciągle szukamy jakiegoś pomysłu, żeby na tej prawej stronie go zastąpić. Niewątpliwie jest to nasz zawodnik, który no, jest jednym z tych motorów napędowych i tutaj będziemy szukali jeszcze jakiegoś wzmocnienia na, na, na wahadło. Pomimo tego, że okienko transferowe szóstego, szóstego się kończy, pamiętajmy, że jest bardzo dużo zawodników, zawodników z wolną kartą, którzy nie mają w tej chwili klubów. Takich zawodników też będziemy szukać.
A nie widzi pan jakiejś możliwości wzmocnienia środka obrony? Bo tak jak ostatnio pana pytałem o, o środek pomocy, że jest bardzo duża konkurencja w środku obrony, nie ma tej konkurencji, gra od początku cały czas ta, ta sama trójka w meczach ligowych i czy, by, czy tu by się coś nie przydało, no bo niestety dzisiaj, jak było widać, no to chyba tak z przynajmniej jednej, jeżeli nie dwie bramki, no to można winić środkowych obrońców.
Na pewno jak, jak padają, padają bramki, to, to, to się wini przede wszystkim obrońców, ale to cały zespół. Uważam, że w tych fazach przejściowych źle, źle reagował dzisiaj. Proste granie na napastnika i nie ściągaliśmy, nie ściągaliśmy, nie potrafiliśmy wygrać pojedynków w obronie. Jeżeli są takie dośrodkowania z bocznych sektorów boiska, jak, jakim my żeśmy dzisiaj strzelili bramkę, Joel dośrodkowywał i Snoopy strzelił i tak samo Hutnik Kraków to, sam, to samo zrobił, to naprawdę ciężko jest obrońcy, obrońcy wygrać.
Ja myślę, że ta pozycja jest, te, te pozycje nie do końca są do, jeszcze, jeszcze do wzmocnienia, a rywalizacja jest, bo są jeszcze młodzi zawodnicy. Pamiętajmy, że Olek Bykow niedługo, niedługo dochodzi do naszej, do naszej kadry, zaczyna już powoli trenować, więc bardziej bym się skupił na, na ofensywie. Jeżeli dzisiaj do trzydziestej minuty wykorzystaliśmy, wykorzystalibyśmy po tej bramce strzelonej dwie sytuacje, pewnie o tym byśmy nie rozmawiali i obrońcy też by inaczej, inaczej grali. Tutaj kto przyjeżdża, gra mu się zdecydowanie lepiej, odważniej, no bo trybuny, klub, stadion niesie przeciwnika.